Stworzył pan nowoczesny dom seniora w Rokicinach Podhalańskich. Co to za placówka i jak doszło do jej otwarcia?
Szanowni Państwo, szanowny Panie redaktorze, Pałac Seniora Stary Klasztor powstał na bazie zabytkowego klasztoru, w którym od przed tym, jak żeśmy zapoczątkowali prowadzenie tam działalności gospodarczej pod tytułem Opieka nad starszymi i niepełnosprawnymi, siostry Urszulanki Unii Rzymskiej prowadziły klasztor, placówkę, ale z, z, w związku z tym, że słabe powołania i, i to miejsce z powodu wielkości było ciężkie dla sióstr w utrzymaniu i w koszty po prostu bieżące utrzymania obiektu przewyższały możliwości finansowe zakonu. Siostry zdecydowały się sprzedać ten obiekt i my po wielu przemyśleniach, zastanawianiach wspólnie z żoną podjęliśmy decyzję o tym, aby w tym obiekcie otworzyć obiekt, tak jak już wcześniej powiedziałem, opieki senioralnej, paliatywnej nad ludziami starszymi, niepełnosprawnymi. Jest to budynek dziennego pobytu. Pensjonariuszy aktualnie siedemdziesiąt osób, obsługa, personel, kuchnia. No i najważniejsza rzecz, jaka jest w obiekcie, to Najświętszy Sakrament konsekrowany przez arcybiskupa Jędraszewskiego. Ta inicjatywa, która jest w Rokicinach Podhalańskich, jest cała poświęcona ruchowi senioralnemu i ruchowi takiemu oddanemu ludziom starszym, niepełnosprawnym, tak żeby schyłek życia, jesień życia ci ludzie byli w stanie przeżyć w godnych, dobrych warunkach. No i oczywiście, żeby nam jako właścicielom i, i że tak powiem, twórcom tego projektu i tego dzieła nikt nie zarzucił, że u nas jakaś krzywda czy, czy jakieś nieposzanowanie wieku się zdarza.
Otrzymał pan dzisiaj orła za wspieranie inicjatyw lokalnych, za wspieranie Małopolski. Którą z tych swoich inicjatyw uważa pan za najbardziej przełomową i najważniejszą w tej chwili?
Ta statuetka przede wszystkim nagradza naszą pracę, naszą inicjatywę. Jest to statuetka, która ma dla mnie znaczenie takie symboliczne i takie znaczenie pokazujące to, że praca, którą wykonujemy, ciężka praca fizyczna, ale też praca związana z omyśleniem projektu, wprowadzeniem tego projektu do realizacji, Praca nad tym, aby on dobry oddźwięk społeczny znalazł. W naszym obiekcie teraz obecnie w kolejce jest około pięćdziesięciu osób, które natychmiast mm, potrzebują y, miejsca. Rodziny się zgłaszają, opiekunowie i my ze względu na to, że mamy ograniczoną ilość miejsc, powzięliśmy decyzję z naszą y, grupą inwestorską o zakupie następnego obiektu. Będzie to obiekt o całkowicie nowym rozwiązaniu, jeżeli chodzi o opiekę nad seniorami. Będzie wdrożony w nim szereg zmian i tych wszystkich innowacji, tych wszystkich rozwiązań, które my, przepraszam, nabyliśmy przez wiele lat y, doświadczenia wprowadzenia domu seniora w Rokicinach Podhalańskich. Obiekt będzie duży, przewidywana ilość miejsc to jest sześćset miejsc. Powstaną nowe miejsca pracy, będą, e, będą w e, tym obiekcie, tak jak już powiedziałem, najnowsze rozwiązania e, dotyczące zarówno seniorów aktywnych, jak i senioralnego, senioralnej opieki paliatywnej. Obiekt będzie w bardzo malowniczym terenie, jest położony w bardzo malowniczym terenie. Otrzymaliśmy teraz wszelkiego rodzaju pozwolenia prawomocne na rozbudowę i przybudowę obiektu. Nie chcę na razie ze względów biznesowych zdradzać miejsca, ale myślę, że niebawem mieszkańcy Małopolski, jak i pewnie i Polski, bo chcę też powiedzieć, że mamy pensjonariuszy nie tylko z terenu Małopolski, ale są też państwo z Gdańska, z Niemiec, są państwo z U S A, także będziemy, będziemy wychodzić na rynek z nową odsłoną i z nową ofertą opieki senioralnej, tak żeby spełniać położone na, w nas nadzieje i w to, że już mogę z pełnym sumieniem i z odpowiedzialnością powiedzieć, odpowiedzialnością, że umiemy to robić.